I'm here, breaking my neck, looking over my shoulder. Stepped into your skin, got me tripping over myself. Figured I would say something, passing the time. If you come on over here, we could be on the same side.
Same side, same side, same side, same side.
Zwykle widzimy pole ryżowe na nizinie, jak tutaj, no bardzo pięknie, ale też można zobaczyć pole ryżowe w górach. No dzisiaj zobaczymy pole ryżowe w górach. No będzie bardzo fajnie. Te pola ryżowe są w mieście Takashima, gdzie znajduje się na zachodzie Japonii, niedaleko Kyoto. Do pól ryżowych w górach jeździ autobus za 20 minut.
I'm here, breaking my neck, looking over my shoulder. Stepped into your skin, got me tripping over myself. Figured I was.
Tutaj najniższe miejsce ma wysokość 300 metrów i najwyższe 400 metrów. Na nachyleniu gór leżą pola ryżowe jak schody. Nazwane takie pola ryżowe jak tarasowe pola ryżowe. To jest świątynia Hachiman Jinja. Nie wiadomo, od kiedy tutaj jest, ale mówi się, że już od XIV wieku ludzie tu zamieszkują. No więc ta świątynia też musi być bardzo stara.
No, jak widzicie, to miejsce jest naprawdę fajne i bardzo, bardzo ładne. No, wszędzie są pola ryżowe. No teraz jestem naprawdę, naprawdę głęboko, no, w górach i nawet tutaj nie ma połączenia internetu. Ale naprawdę tutaj, no, wygodnie, naprawdę. Podoba mi się i chcę dłużej tutaj zostać.